Czy wy to widzicie? Jeżeli szukacie tuszu, który maksymalnie wydłuży Wam rzęsy, to koniecznie ze mną zostańcie. Jest to tusz drogeryjny, który ma syntetyczną szczoteczkę, bardzo mocno naszpikowaną włoskami i gwarantuję Wam, że wydłuży Wam rzęsy jak żaden inny. Tak jak widzicie, moje rzęsy niemalże nie istnieją, są bardzo krótkie, raczej proste i to są rzęsy po laminacji, także naprawdę nie jest dobrze. A ten tusz, zaraz pokażę Wam, co z nim jest w stanie zrobić. Zacznijmy w takim razie tuszowanie. Już widać, że powoli dzieją się tutaj naprawdę cuda. Uwaga! Czy tylko ja zbieram szczękę z podłogi? Zobaczcie, jaka to jest spektakularna różnica. Moje rzęsy, których niemalże nie było widać, nagle stały się mega podkręcone, mega wydłużone, pięknie rozdzielone i dla mnie ten efekt to jest absolutny szok. I hit. Nie no, te rzęsy to są dosłownie do nieba. Tak wygląda efekt końcowy i czy wy uwierzycie, że ten tusz można dostać już za około dwadzieścia jeden złotych? A jest to nowy tusz od Claresy Painted Black Volume and Length Mascara. Dostępny jest w wersji czarnej i brązowej, a ja sprawdziłam jego trwałość na sobie i po całym dniu nigdzie mi się nie odbił. Więc jeżeli chcecie mieć rzęsy do nieba, to zwróćcie na niego uwagę.